Siemano, witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy na G cztery Skins, no i coś sobie przyszpącimy. Dzisiaj może jakieś tańsze bitwy, yy, czy też skrzyneczki pokminimy. Oczywiście z kodem Rafikos możesz sobie skrzynię Milspec otworzyć za darmo na stronie. Masz też plus pięć procent bonusu do doładowania, różne metody płatności, blik, przelewy, S M S-y, skinami, krypto i wiele więcej. pięć procent bonusu właśnie i jeszcze waluta eventowa. Yy, oczywiście strona dla osób pełnoletnich, działamy z głową i odpowiedzialnie. Dobra, cztery złote Toxic Zone, skrzynia eventowa, więc ją walnijmy. Klasycznie yy, jest konkursik, sub, like, komentarz i no, yy, będę wybierał osoby spod odcinków z G cztery w tym miesiącu i rozdawał kodziki. Dobra, dawaj Toxic Zone, bo na razie ten Sage Spray, także nie za ciekawie. Co tam u was, jak życie? Sobota dzisiaj, jak to oglądacie. Kurczę, w sumie u mnie też, bo nagrywam po północy, a... No ale no, także fajna sprawa. Na pewno to jest. Starlight Protector. Okej, lecimy dalej. Lecimy, nie śpimy. O, o, ten Rust Coat się pojawił, tak, kurczę. No fajnie, fajnie to wyglądało. Ale niestety, bitwy. Ty, dwadzieścia sześć złotych. To była taka fajna, ale czy ona jeszcze jest? trzydzieści cztery, o, dwanaście polskich złotych. Idealnie, idealna bitewka na nasze tutaj, nasz dzisiejszy temat przewodni. Także wejdźmy, zobaczmy. Eko, C Z K. Właśnie już trochę zmęczony jestem, jeszcze dzisiaj streamek był. Mm. Trzeba wstać jutro, nie? To ta myśl mnie tak troszkę zniechęca. No ale nic. Zrobię sobie jakąś jajecznicę jeszcze do spania. I co? I trzeba będzie iść i wstać. No i cóż. Jakby widzieliśmy wszyscy, co, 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 co się dostało, nie? pięć złotych. Niesamowite. Dobra, mały prezencik. Jako taki, myślę, że dobry przedsta-, przedstawiciel tych tańszych skrzynek. Może wlecieć teraz. Heaven Guard. Dobra, jeszcze raz w takim razie. Grim. Mhm. Magnesium. No, o, o, Factory New. Dobra, fajna sprawa. Test your luck. Dobra, czekaj, zróbmy tak. Jeden moment, pięć. Golconów pięć. cztery, tak, czternaście skrzynek na dwóch. Mogłem w sumie na czterech, ajajaj. Ale dobra, na dwóch też będzie spoko, jak najbardziej. Zobaczymy. Uh, why always me? Nywym. No ale zaczyna się jednym momentem. O, ta M P dziewięć lawowa, nie wiem jak ona się nazywa, ale fajnie wygląda w sumie, jak teraz tak patrzę. Może będzie okazja ją zobaczyć. Tylko, o, możliwe, że ona jest jakaś super droga, bo trochę one moment, no otwierałem się i chyba jej nie miałem, więc musi być droższa raczej.
Aż bym zobaczył. Dobra, musimy pamiętać o tym, żeby wejść na One Moment, od-, pootwierać ją troszkę i zobaczyć tą M P dziewięć. Dobra, używam całej swojej siły mózgowej, żeby zapamiętać tą informację i w odpowiednim momencie jej użyć. Dobra, one moment, one moment. Wok. Podjeżdżam pod blok, blok, blok. Zmienię go w wok. Szkoda, szkoda, no. Bo ten wok będzie ciężki do przeskoczenia. Zwłaszcza, że już tylko swipe'y zostały. O! No dziesięć złotych. Factory New. Ale ciągle wok dominuje. Hmm. To jest smutne. No ale może swipe odmieni oblicze tej bitwy, co? Zobaczymy. Neutralny net. Dobra. O! Kurde, jakim cudem? Ja już tu któryś raz to tym Directive się tak jaram, a potem patrzę na cenę i jest nie tak wysoka, jakbym się spodziewał. Dobra. Neutral net. Trudno. Dobra, jeden moment. To jest coś, co... Monet? Dobra, otwieramy i zobaczmy. No, Ruby Poison Dart. Ty, jedenaście złotych. No ale zero przecinek trzy procent, także... Także, także temu pewnie i tak często nie widuję. Tu bardziej o Heirloom. No i dwadzieścia dwa złote, co jest? X D? <laughs> Dobra, to ciekawa sprawa. Malachit? O, ej, ale elegancko. Dobra, jeszcze trzeci raz. Sacrifice, ajajaj. Dobra. Czwarty. Hayamen. Kontrakty. Dobra, robimy tak. Podpisz kontrakt. Aloha. Mm, ale wiecie co, tańszej skrzyni niż za expa nie będzie, bo ona jest darmowa, także ją też sobie otwórzmy na pewno. Coolant. Ile mamy tego expa? trzydzieści procent. Dobra, digielek, lecimy. No, szesnaście złotych, ale to... O cię panie. Ej, jest Desert Eagle Crimson Web? Co jest? Pierwszy raz go widzę. No ale dobra, Minimal Wear jeszcze. Piękna sprawa. No, piękna sprawa. Coś mnie tutaj za... zawędrowało tym paluchem. No i warto było. Dawaj jeszcze skrzynię Restricted. Też taka raczej klasyczna. Klasyczny wybór. Pit Viper. Dobra, lecimy dalej. Pole Position. Weasel. Wiewiórka. Łasiczka chyba. Łasiczka. Chodź. Wiewiórka brzmi lepiej. Polska wiewiórka, let's go. Dobra, dzisiaj tyle. Dzięki i do następnego. Cześć, pa pa.